Zasilacz Corsair RM650X, co znaczy, że zasilacz ma moc 650 W, czyli wystarczy nam na więcej niż daje ten zestaw. Dlaczego kupiliśmy zasilacz mocniejszy? Dlatego, że karta graficzna, o której powiem później, może ulec zmianie, czyli kartę graficzną możemy szybko wymienić i ten zasilacz mocniejszy się przyda. Nawet jeżeli nie wymienimy karty, tylko dokupimy sobie następną, słabszą, to ten zasilacz powinien dać radę z obsługą tych dwóch kart. Teraz część z Was może się zastanawiać, jak to słabszą, przecież do SLI trzeba używać dwóch takich samych kart. Nie mówię tutaj o SLI. W zastosowaniach graficznych SLI nie ma racji bytu, dlatego że zawsze SLI będzie mniej skuteczne niż dwie osobne karty, a w zastosowaniach graficznych mogą być dwie karty, które programy widzą jako dwa osobne procesory graficzne i sobie wykorzystują tak jak wątki w procesorze, czyli jeżeli procesor ma 8 wątków, program wykorzysta je niezależnie od siebie. Tak samo jest tutaj z kartami graficznymi. Nie kupujemy sprzętu do gry, tylko do grafiki w tym momencie. Na procesorze, na zasilaczu wiele osób próbuje oszczędzać, natomiast jest to gra nie warta świeczki, dlatego że jeżeli zasilacz się spali, jeżeli pójdzie jakaś iskra i spali nam płytę główną, to jesteśmy w tyle nie tylko zasilacz, tylko jesteśmy w tyle procesor, kartę graficzną, płytę główną i co tam jeszcze ta iskra gdzie pójdzie, tak? Więc warto zobaczyć, czy zasilacz ma certyfikat 80+. To jest certyfikat, który zaświadcza, że moc znamionowa tego zasilacza to jest 80% tych 650 W. Dlaczego to jest takie istotne? Mój brat kilka lat temu miał zasilacz, który miał napisane, że jest zasilacz 550 W. Przy czym jak wczytałem się w instrukcję tego zasilacza, okazało się, że 550 W to jest jego nazwa, więc producent wcale nie mówi, że on będzie miał 550 W. Teoretycznie mógłby osiągnąć moc 500, natomiast producent tego też nie zapewnia, a zapewnia, że przez większość pracy urządzenia Czyli też nie przez 100%, tylko przez większość czasu. Zasilacz będzie miał moc znamionową rzędu 300 W, tak? Czyli jesteśmy robieni w konia przez nazwę tak naprawdę. Jeżeli mamy renomowanej firmy zasilacz droższy, to nie mamy takich obaw. Wystarczy spojrzeć tutaj na ten certyfikat 80+. Tutaj jeszcze co warto zaznaczyć, mamy 7 lat gwarancji udzielanej przez producenta. Co jest o tyle istotne, że zasilacz może nam służyć naprawdę przez długie lata, jeżeli wybierzemy go rozsądnie. Na czym tutaj można zaoszczędzić? To na modularności. Jeżeli się przyjrzymy temu obrazkowi, nie będę tutaj Mikołaja wykorzystywał do tego, żeby robił zoom. Mikołaj jest teraz moim operatorem, dlatego że to nie jest tak, że wy mówicie, że chcecie sprzęt, ja go składam, kręcę i robię wszystko sam. Ja potrzebuję też trochę pomocy, więc Mikołaj teraz siedzi za kamerą i stara się nadążyć za ostrością. To nie jest jakaś dynamiczna scena, więc powinien dać radę. W każdym razie to, na czym można zaoszczędzić, to modułowość tego zasilacza, natomiast to też ma swoje ogromne zalety, o czym dowiecie się podczas samego montażu.